Targi EkoStyl zaczęły się. Zapraszamy wszystkich. Dziękuję, hej.
Białej pan Adam Ruśniak,
Zaczęło się targi EkoStyl Bielsko-Biała. I tu przywitanie gości.
który już niedługo oficjalnie otworzy targi. Jest z nami pan Karol Markowski, przewodniczący Rady Miejskiej, członek zarządu Starostwa Powiatowego pani Barbara Adamska,
Przywitanie gości. O. Tak. Szefowie. I szampany się leją. I zapraszamy.
prezes Honorowy Regionalnej Izby Gospodarczej w Katowicach pan Tadeusz Donocik,
Targi się rozpoczęły. Tak wyglądają targi. Zapraszamy na nasze stoisko. Zapraszamy.
zapowiadał się prezes Stowarzyszenia Polska Ekologia Paweł Krajmas.
Stoisko czeka. O, tak wygląda super. I zapraszamy.
Śląski Ośrodek Doradztwa Rolniczego reprezentuje dziś dyrektor oddziału w Bielsku-Białej pani Magdalena Jakubiec.
Zapraszamy wszystkich do Bielska na nasze stoisko na kapustę. Dzięki.
Śląską Izbę Rolniczą przewodniczący powiatowy.
I szampany czekają. Dzięki.
Dziesięć lat temu rozpoczęli, podjęliśmy taką inicjatywę, aby y, zorganizować nowe wydarzenie w branży eko.
I szampany się leją.
Zwróciliśmy się do zaprzyjaźnionych osób z tej branży i usłyszeliśmy: w Bielsku targi eko zapomnij. No pomimo tego jednak z pewnymi obawami, ale też i determinacją podeszliśmy do zorganizowania pierwszej edycji. I co?
Dobry jest. Brawo!
Brawo!
Zapraszam wszystkich serdecznie. EkoStyl Bielsko-Biała. Do niedzieli jesteśmy. Jest profesor Siergiej z nami. Zobaczcie, takie, takimi rzeczami się zajmujemy jak na tablicy. Zapraszam, trzy dni można tutaj do nas przyjść, spokojnie skorzystać z badania i z diagnozy, co, co tutaj profesor nam powie. Pozdrawiam wszystkich i nasze stoisko Osty, najnowsze produkty kapusty. Dziękuję serdecznie, pozdrawiamy. Hej.
Zapraszamy.
Zapraszamy.